Słońce, ciepełko, sezon działkowy już jest w zasadzie w pełni, ale jest coś, co spędza sen z powiek każdego działkowicza, no i są to nieproszeni goście. Nie mówię teraz o kotach, czy lisach, czy jeżach, bo z tym można sobie poradzić. Mowa raczej jak zwykle o człowieku, najgorszym szkodniku ludzkości. No i co z tym w zasadzie zrobić? Przecież nie będzie nikt siedział na działce przez cały czas, żeby pilnować dobytku. Można zainwestować w monitoring i to najlepiej taki, który niekoniecznie wymaga internetu do pracy, który można połączyć wygodnie na przykład z panelem solarnym, albo taki, który też nie wymaga żadnego dodatkowego komputera czy dysku twardego do zapisywania nagrań. Pogadamy sobie dzisiaj o dwóch kamerach Orllo, a także o panelu solarnym, który idealnie do nich pasuje. Zapraszam do materiału. Panele solarne zna już właściwie każdy. To jest prosty sposób na to, aby trochę zaoszczędzić na prądzie, a także dorzucić swoją cegiełkę do ochrony klimatu. Na działce, na której bez przerwy działałby monitoring, taki panel jest w zasadzie nieodzowny. Pogadajmy sobie o orllo SM6030.
Orllo SM6030 to intuicyjny panel słoneczny połączony z akumulatorem, do którego montażu wcale nie potrzebujecie żadnego eksperckiego doświadczenia czy pomocy elektryka. Szczerze mówiąc, jestem praktycznie pewien, że z zainstalowaniem go na działce poradziłoby sobie nawet większe dziecko. Podkreślam większe tylko dlatego, że warto taki panel solarny podwiesić trochę wyżej, żeby nie kusił złodziei i zbierał dłużej światło. Montaż sprowadza się tak naprawdę do przykręcenia panelu solarnego do ramienia, będącego jednocześnie częścią zestawu, czyli akumulatorem właśnie, i zamontowania całości na wybranym słupie lub ścianie przy pomocy dodawanych elementów montażowych. Można też ukryć kable w dołączonym pudełku. Nic prostszego. Orllo SM6030 to tak naprawdę 60-watowy panel solarny połączony z akumulatorem o pojemności aż 30 Ah. Łatwo podłączycie do niego monitoring i nie tylko. Zasili inne urządzenia wymagające napięcia 12 V, np. router lub lodówkę turystyczną. Dzięki wbudowanemu akumulatorowi bez problemu również w pochmurny dzień. Do tego panel jest wodoodporny, a jego ramię producent zaprojektował z myślą o montażu kamery monitoringu. Dlatego świetnym pomysłem jest kupno orllo SM6030 w zestawie z jedną z kamer prezentowanych w tym materiale. Jeżeli to zrobicie, to przede wszystkim łatwo zmontujecie całość, a poza tym uzyskacie też w zasadzie nielimitowany, ekologiczny i na dłuższą metę nieodczuwalny dla domowego budżetu monitoring na działkę. Również tam, gdzie nie ma prądu i w pochmurne dni dzięki akumulatorowi.
No dobra, ale to są kwestie energetyczne, a my mieliśmy gadać o zabezpieczeniu działki. To poznajcie dwie kamery, orllo z12 oraz orllo z7. Obie mają sporą rozdzielczość, obie korzystają z aplikacji, która pozwala konfigurować różne rzeczy, sprawdzać nagrania, sprawdzać zdalnie, co się w ogóle na działce dzieje. Oba korzystają też z karty SD, na której zapiszą się wszelkie nagrania, więc nie musicie mieć komputera na działce. Główna różnica? No dobra, główna różnica to cena, ale drugą główną różnicą jest to, że orllo z12 działa na bazie Wi-Fi albo Ethernetu, a orllo z7 na bazie karty SIM. Więc de facto taką kamerę możecie postawić gdziekolwiek, gdzie jest dostęp do prądu lub panel solarny I będziecie mogli sobie podejrzeć, co się w tym miejscu dzieje zdalnie z każdego miejsca na świecie. Pogadajmy o tych sprzętach.
Na początek mniej droga z opcji. Orllo Z12 to kamera na działkę, która nie przetrzepie Was po kieszeni. To model obrotowy, nagrywający maksymalnie w jakości 2304 na 1296 pikseli w 15 klatkach na sekundę lub Full HD przy 30 klatkach. Sprawdzi się zarówno za dnia, jak i nocą za sprawą diod IR, gwarantujących czarno-biały podgląd do 20 metrów oraz białego podświetlenia oferującego kolorowy obraz po zmroku. Orllo Z12 jest kamerą IP, a to znaczy, że może uzyskać dostęp do internetu. Jak sama nazwa wskazuje, kamera obsługuje Internet Protocol, czyli zestaw zasad umożliwiających łączenie się z internetem. To umożliwi z kolei podgląd na żywo z dowolnego miejsca tego, co dzieje się na działce, powiadomienia i funkcje zdalne. Połączenie z internetem odbywa się poprzez Ethernet lub Wi-Fi, wymaga jednak routera GSM na działce lub podłączenia działki do internetu. Jeżeli to zrobicie, to uzyskacie do Orllo Z12 dostęp z każdego miejsca na ziemi. W dodatku taka kamera powiadomi Was o nieproszonych gościach przy pomocy powiadomień mailowych, a różne jej ustawienia zmienicie prosto, przy pomocy dedykowanej aplikacji na telefon. Z drugiej strony wcale nie trzeba jej podłączać do internetu. Nic nie stoi na przeszkodzie, aby kamera zapisywała na bieżąco nagrania wprost na kartę SD. Obsługuje nośniki danych o pojemności nawet do 256 GB, co przekłada się nawet na miesiąc nagrywania. Miłym dodatkiem jest to, że Orllo Z12 sama skupi się na intruzie. Inteligentne rozpoznawanie ruchu lub ludzi sprawi, że ta kamera na działkę nie przeoczy tego, co najważniejsze. Ten system monitoringu jest prosty w montażu, wodo- i pyłoodporny, mamy tutaj do czynienia z IP65, a także funkcjonalny. Idealny ze wspomnianym zestawem solarnym, czyli panelem słonecznym i akumulatorem, umożliwiającymi stałe zasilanie Orllo Z12 również w pochmurne dni, a także na działkach, na których po prostu nie ma dostępu do prądu. Z kamerą na działce można się w każdej chwili połączyć i korzystając z wbudowanego głośnika oraz mikrofonu, a także alarmów, przestraszyć potencjalnego złodzieja. W sensownej kwocie dokupicie też dostęp do chmury danych. W niej przechowacie na bieżąco nagrania z kamery tak, aby je jeszcze lepiej zabezpieczyć. Wiecie, w razie gdyby złodziej stwierdził, że zgrzytnie wam kamerę. Być może ciekawszą propozycją jest z kolei kamera obrotowa Orllo Z7, również do zamontowania pod panelem solarnym z akumulatorem Orllo SM6030. Na pierwszy rzut oka model Z7 od poprzedniczki różni się przede wszystkim budową, jest z metalu, ale poza tym zmiany też wydają się marginalne, dopóki nie zaczniemy rozmawiać o czymś naprawdę ciekawym. Sięga nieco dalej nocą, przy podczerwieni nawet do 45 metrów, ma nieco czulszy mikrofon i oczko wyższą klasę szczelności. Tym jednak, co jest w niej najbardziej ekscytujące, jest fakt, że korzysta z karty Nano SIM do łączenia się z siecią 4G. Dzięki temu możecie, bez inwestowania w router, przy pomocy aplikacji uzyskać do kamery dostęp zmieniać ustawienia i przeglądać nagrania praktycznie z każdego miejsca świata. Jest jedna istotna kwestia. Jak twierdzi przedstawiciel producenta, model wymaga do pracy prędkości internetu przy wysyłaniu i pobieraniu na poziomie 4 megabitów na sekundę. Sprawdźcie więc przed zakupem, czy jesteście w ogóle w stanie tyle osiągnąć, łącząc się przez sieć komórkową na waszej działce. Natomiast jak już to wam się uda, to będziecie korzystać z naprawdę nowoczesnego sprzętu. Orllo Z7 aktywnie obserwuje otoczenie, automatycznie podąża za ruchem lub ludźmi, a po zniknięciu osoby z okolicy wraca do ustalonego punktu startowego. Automatycznie powiadomi Was przy tym o wtargnięciu na działkę, a także włączy alarm dźwiękowy oraz świetlny. Dzięki aplikacji w razie czego zawsze możecie nastraszyć potencjalnego złodzieja, komunikując się z nim poprzez wbudowany głośnik i mikrofon. Od razu też pobierzecie na telefon nagranie z karty SD, w razie gdyby przyszło mu na myśl zniszczyć wasz działkowy monitoring. Jeżeli nie macie pewności, że uda wam się zdążyć, nic nie stoi na przeszkodzie, aby wyłączyć alarm lub kupić dostęp do automatycznego zapisu nagrań w chmurze.
No dobrze, więc poznaliście dwa rozwiązania Orllo, a także dodatkowy panel słoneczny, który świetnie je zasili.
To interesujące rozwiązanie ze względu na obecność akumulatora. Nie każda działka ma dostęp do prądu, a panel słoneczny SM6030 wyposażony we wspomniany akumulator umożliwi stałe podłączenie monitoringu do prądu niezależnie od warunków.
Dajcie znać poniżej, co wybieracie, co w ogóle sądzicie o takich rozwiązaniach. Odezwijcie się po prostu. Widzimy się tam, widzimy się także na naszych socialach, to znaczy na Facebooku, grupie testerzy wideotestów, na Instagramie, na TikToku oraz w kolejnych filmach. Dzięki za oglądanie i miłego działkowania. Cześć!